Mieszko I? A może Bolesław Chrobry? Może Kazimierz Wielki? Może Józef Piłsudski? A może Wiedźmin Geralt? Który z nich jest największym polskim bohaterem? Nie wiem, ale postanowiłem zrobić o nich film. Ja nazywam się Andrzej Iskrzycki, a to jest kanał nie tylko o sztucznej inteligencji. Zapraszam na film. Ostatnio wszystkie generatory AI są zalane ciekawymi rzeczami, mianowicie ludzie generują tak zwane figurki akcji, figurki kolekcjonerskie w różnych stylach. No i pewno widzieliście już figurki w stylach Funko Pop, w stylach Lego, a ja wymyśliłem coś innego. Postanowiłem zaprojektować takie małe dioramy, tak jakbyście widzieli maluteńką gablotę w muzeum, mała diorama, a w niej polscy bohaterowie. Pomysł narodził się oczywiście przy oglądaniu Twittera. Ktoś pochwalił się świetną mini dioramą, w której były fantastyczne zwierzęta. A cała reszta, rozwinięcie tego, no powstało w mojej głowie. Skopiowałem ten prompt, wrzuciłem do czata i powiedziałem mu następująco. Ja będę ci poddawał nowe tematy do realizacji, a ty modyfikuj ten prompt tak, aby powstały te rzeczy, które ja chcę, żeby powstały. No i tak zaczęła się ta historia. Czat generował co chwila nowe prompty do generatorów graficznych. Ja tym razem nie używałem Midjourney, użyłem generatora od OpenAI. Efekty były niesamowite. Najpierw były to fantastyczne postacie, ale po chwili wpadłem na pomysł, żeby zrobić serię o herosach, o bohaterach Polski, poczynając od, nawet nie od Mieszka I, tylko od Popiela, którego myszy zjadły, potem był Piast Kołodziej, a potem się rozwinęło. Niektóre historie są zbyt wielkie, by je tylko opowiedzieć, dlatego my je budujemy. W skali, która mieści się na dłoni, ale sięga serca. Diorama to opowieść zamknięta w przestrzeni, miniaturowa scena, moment zatrzymany w czasie. Nasze projekty to połączenie sztuki, historii i wyobraźni. Od mitologii słowiańskiej po wielkich reformatorów. Każda z nich to nie tylko figurka, to świat. Każda diorama zaczyna się od opisu, precyzyjnego, szczegółowego, prawie literackiego. To tak zwany prompt. Określamy światło, porę dnia, emocje postaci i kontekst, a potem pozwalamy sztucznej inteligencji tworzyć z nami.
W miniaturze wszystko ma znaczenie. Każdy fałd tkaniny, odbłysk w oczach, kropla potu, kurz na bucie, runa na kamieniu. To właśnie detal buduje emocję, która opowiada więcej niż tysiąc słów. Światło to dusza dioramy. Czasem jest ciepłe, jak złote popołudnie Kazimierza Wielkiego, czasem chłodne, jak błękitna noc nad Perunem. To ono mówi widzowi: zatrzymaj się, popatrz. Każda z tych dioram to kapsuła pamięci, miniaturowe muzeum. Nie tylko postać, ale cały świat zamknięty pod szklaną kopułą. Oto Perun, bóg piorunów i wojny. Potężny, groźny, ale sprawiedliwy. Stoi na szczycie burzy z błyskawicą w dłoni, jakby strzegł pradawnych praw równowagi między siłami świata. Oto Popiel, zdradliwy władca, którego pożarły myszy. Jego historia to przypowieść o pysze, zdradzie i karze. Zasiada w zbutwiałej wieży, otoczony przez ciemność, a każdy szczur to echo jego win. Mieszko I, pierwszy książę Polski, który przyjął chrzest. Z mieczem w jednej ręce i krzyżem w drugiej. Stoi na progu nowej epoki między pogaństwem a chrześcijaństwem, między legendą a państwowością. A oto Władysław Jagiełło, król, który poprowadził wojska polsko-litewskie pod Grunwald. Nie stoi w glorii chwały, ale w zadumie. Jego spojrzenie przecina horyzont, a w dłoni dzierży buławę, nie miecz. Bo prawdziwy zwycięzca wie, że przyszłość wykuwa się rozumem, nie tylko stalą.
Tadeusz Kościuszko, skromny inżynier, który stał się symbolem wolności. W tej miniaturowej scenie nie krzyczy, nie dowodzi, po prostu trwa. Wśród map, fortyfikacji i chłopskich kos, które uczynił równymi szlachcie. Bohater dwóch kontynentów, sumienie narodów. Adam Mickiewicz, nie rycerz, nie władca, lecz prorok słowa. Ujęty nie w katedrze, lecz nad kartką, gdzie zrodził się Konrad i Litwa jak z bajki. Jego oczy patrzą w głąb duszy narodu, bo czasem więcej zdziała wiersz niż armia. Józef Piłsudski, marszałek, który przeszedł z legendy w rzeczywistość. Stoi na stacji, milczący, zamyślony. Mundur skromny, ale krok pewny. Przed nim odrodzona Polska, za nim zgliszcza rozbiorów. W dłoni trzyma nie oręż, lecz nadzieję, że po nocy zniewolenia znów wzejdzie dzień niepodległości. I na końcu Geralt z Rivii, Wiedźmin, nie król, nie Bóg, nie poeta, a jednak najbardziej ludzki z nich wszystkich. Zmieniony przez eliksiry, przeklęty przez przeznaczenie, staje na granicy światów, gdzie zło nie ma jednej twarzy. W tej dioramie nie ratuje świata, po prostu trwa z mieczem, milczeniem i sumieniem. Oto nasza galeria, ołtarz z miniatur, pomnik z detalu. Historia zamknięta w szkle, ale żywa wiecznie. Podobało się? Wcale to nie było takie trudne do wygenerowania, tylko pomysł i odpowiednie zaangażowanie sztucznej inteligencji. W zasadzie jak zawsze, przecież o niczym więcej wam nie mówię. A jeśli chcecie więcej takich historii, więcej takich poradników, koniecznie subskrybujcie ten kanał, koniecznie tutaj zaglądajcie. Ja nazywam się Andrzej Iskrzycki, a to jest kanał nie tylko o sztucznej inteligencji. Cześć!